Dłonie mi drżały, gdy mecenas Nowak otwierał testament mojego męża. Trzy dni wcześniej, podczas pogrzebu w kościele Świętego Krzyża, moja siostra Agnieszka nachyliła się do mojego ucha i wyszeptała słowa, które rozdarły moje serce. On nigdy nie był twój, Ewa. Zawsze należał do mnie. Dwadzieścia lat małżeństwa z Markiem, a teraz siedziałam w zimnej kancelarii notarialnej przy Marszałkowskiej, czując na sobie wzrok całej rodziny. Nikt nie spodziewał się tego, co za chwilę miało wyjść na jaw. Testament w rękach mecenasa był jak tykająca bomba. Gdy jego słowa wypełniły pokój, twarz Agnieszki pobladła, a ja poczułam, jak po latach upokorzeń nareszcie odzyskuję grunt pod nogami. To, co odkryłam tego dnia, nie tylko zmieniło moje życie, ale również obnażyło mroczne tajemnice, które nasza rodzina skrywała przez pokolenia. Dorastałam w cieniu mojej siostry Agnieszki. W naszym domu na obrzeżach Krakowa, gdzie zapach pierogów i bigosu mieszał się z wonią książek ojca profesora, Agnieszka zawsze błyszczała. Była starsza o trzy lata, piękniejsza, pewniejsza siebie. Kiedy ona zdobywała nagrody na konkursach recytatorskich, ja jąkałam się przy rodzinnym stole podczas niedzielnych obiadów u babci na Kazimierzu. Popatrz na swoją siostrę, powtarzała mama, nakładając ziemniaki i kotlet schabowy. Ona wie, jak się zachować w towarzystwie. Te słowa wbijały się we mnie jak drzazgi, zwłaszcza podczas imienin, chrzcin i komunii, gdy cała nasza rodzina zbierała się, by świętować. Agnieszka zawsze w centrum uwagi, ja zawsze na marginesie. Pamiętam moje osiemnaste urodziny. Rodzice zorganizowali przyjęcie w ogrodzie, zaprosili rodzinę i przyjaciół. Miał to być mój dzień. Przygotowywałam się tygodniami, kupiłam nową sukienkę, ułożyłam włosy, a potem Agnieszka weszła do ogrodu, trzymając za rękę swojego nowego chłopaka, Marka. Wysoki, z ciemnymi włosami i oczami koloru burzowego nieba, studiował prawo na Uniwersytecie Jagiellońskim. Gdy go przedstawiła, wszyscy goście nagle zapomnieli, czyje to urodziny. To jest Marek, mój narzeczony, oznajmiła, pokazując pierścionek. Moje przyjęcie stało się jej zaręczynami.
Tej nocy płakałam do poduszki, nie wiedząc jeszcze, jak bardzo los splecie nasze ścieżki. Trzy miesiące później, podczas rodzinnego wyjazdu na grzybobranie w Bieszczady, wszystko się zmieniło. Agnieszka pokłóciła się z Markiem i wyjechała do Warszawy na praktyki. On został, zagubiony wśród obcych ludzi. To wtedy zaczęliśmy rozmawiać, najpierw o literaturze, potem o marzeniach. Pod osłoną sosnowego lasu, zbierając podgrzybki i prawdziwki, odkryliśmy w sobie pokrewne dusze. Gdy wróciliśmy do Krakowa, Marek zerwał z Agnieszką. To koniec, powiedział jej przez telefon, a ja słyszałam każde słowo, siedząc w kuchni nad kubkiem herbaty z malinami. Wiedziałam, że powinnam czuć wyrzuty sumienia, ale czułam tylko rosnącą nadzieję. Pół roku później byliśmy parą, a Agnieszka nie odzywała się do mnie. Rodzice byli rozdarci. Z jednej strony cieszyli się moim szczęściem, z drugiej martwili się o Agnieszkę. Podczas Wigilii, gdy łamaliśmy się opłatkiem, tata spojrzał mi w oczy i powiedział cicho: Pamiętaj, że rodzina jest najważniejsza. Cokolwiek się stanie, musicie być dla siebie siostrami. Kiedy rok później Marek poprosił mnie o rękę, zrobiłam to, co wydawało mi się właściwe. Zadzwoniłam do Agnieszki z prośbą o błogosławieństwo. Jej odpowiedź była lodowata. Bierz go, skoro tak bardzo go chcesz, ale pewnego dnia odkryjesz, że to, co ukradzione, nigdy naprawdę do ciebie nie należy. Mimo to pobraliśmy się w małym kościołku w Zakopanem z widokiem na Tatry. Agnieszka nie przyszła na ślub. Zamiast tego przysłała prezent, stary, rodzinny pierścień z szafirem, który według tradycji przechodził z matki na córkę. Dołączyła kartkę. Żebyś pamiętała, skąd pochodzisz i co ci się naprawdę należy. Włożyłam pierścień do szkatułki i schowałam na dnie szafy. Przez następnych dwadzieścia lat zbudowaliśmy z Markiem życie w Warszawie. On rozwinął kancelarię prawną, ja prowadziłam galerię sztuki na Starym Mieście. Nie mieliśmy dzieci. Lekarze mówili o niewyjaśnionej niepłodności. Agnieszka wyszła za mąż za dyplomatę i wyjechała do Brukseli. Widywałyśmy się rzadko, głównie na pogrzebach. Najpierw dziadków, potem rodziców. Na powierzchni wszystko wróciło do normy. Wymieniałyśmy się kartkami na święta, czasem dzwoniłyśmy do siebie. Ale pod tą fasadą czułam, że Agnieszka nigdy mi nie wybaczyła. Czekała. Na co? Miałam się przekonać w dniu, gdy Marek zmarł na zawał serca, zostawiając mnie z tajemnicą, której istnienia nawet nie podejrzewałam.
Pogrzeb Marka odbył się w pochmurny, październikowy dzień. Liście na drzewach w Parku Łazienkowskim zmieniały kolory: czerwień, złoto, brąz, jakby cała Warszawa ubierała się w żałobę razem ze mną. Kościół Świętego Krzyża wypełnił się ludźmi, klientami kancelarii Marka, przyjaciółmi, rodziną. Przyleciała nawet moja kuzynka z Chicago. Agnieszka przyjechała dzień wcześniej. Zatrzymała się w hotelu, choć proponowałam jej nocleg w naszym, teraz już moim, mieszkaniu przy Placu Trzech Krzyży. Wolę mieć własną przestrzeń, powiedziała chłodno, gdy odebrałam ją z lotniska Chopina. Podczas stypy w restauracji na Starówce Agnieszka siedziała naprzeciwko mnie. Ubrana na czarno, z perłami na szyi, prezentem od swojego męża dyplomaty, wyglądała na zmęczoną, ale wciąż piękną. Obserwowałam, jak rozmawia z dawnymi znajomymi Marka, jak pochyla się, słuchając ich wspomnień, jak delikatnie dotyka ich dłoni w geście pocieszenia. Marek zawsze powtarzał, że twoja galeria to najlepsze, co mu się w życiu przytrafiło, powiedział Tomasz, wspólnik Marka z kancelarii, podając mi kieliszek wódki żubrówki. To prawda, wtrąciła Agnieszka, uśmiechając się lekko. Marek zawsze miał oko do pięknych rzeczy. Coś w jej tonie sprawiło, że poczułam zimny dreszcz. Przez dwadzieścia lat nauczyłam się ignorować te drobne ukłucia, ale teraz, bez Marka przy moim boku, czułam się odsłonięta. Ewa, Agnieszka podeszła do mnie później, gdy większość gości już wyszła. Mecenas Nowak wspomniał o spotkaniu w sprawie testamentu. Chciałabym w nim uczestniczyć, jeśli nie masz nic przeciwko. Spojrzałam na nią zaskoczona. Dlaczego miałabyś w nim uczestniczyć? Jej oczy błysnęły. Jestem rodziną, jedyną rodziną, jaka ci została. Te słowa zawisły między nami jak mgła nad Wisłą o świcie. Następnego dnia, tuż przed moim wyjściem do kancelarii notarialnej, Agnieszka zadzwoniła. Jadę z lotniska, będę spóźniona, nie zaczynajcie beze mnie. Myślałam, że wracasz jutro do Brukseli, powiedziałam. Zmieniłam plany. Jej głos brzmiał inaczej, napięty, jakby powstrzymywała emocje. Jest coś, o czym musimy porozmawiać. W kancelarii mecenasa Nowaka czekali już Tomasz i Krystyna, księgowa Marka. Siedzieliśmy w milczeniu, patrząc na zegarek. Gdy wskazówki pokazały jedenaście piętnaście, drzwi otworzyły się i weszła Agnieszka, a za nią, ku mojemu zdumieniu, Piotr, nasz kuzyn z Wrocławia, którego nie widziałam od pogrzebu rodziców. Przepraszam za spóźnienie, powiedziała Agnieszka, zajmując miejsce obok mnie. Korki na Wisłostradzie.
Mecenas Nowak, starszy mężczyzna o twarzy naznaczonej zmarszczkami jak mapa, skinął głową i wyjął z szuflady kopertę. Przed odczytaniem testamentu pana Marka Kowalskiego, zaczął formalnym tonem, chciałbym państwa poinformować, że zmarły złożył u mnie również list, który zgodnie z jego instrukcjami mam przekazać pani Ewie Kowalskiej po jego śmierci. Podałam mi kopertę. Moje imię napisane było charakterystycznym, pochyłym pismem Marka. Czułam na sobie wzrok wszystkich, szczególnie Agnieszki. Czy mogę? Zaczęłam. Oczywiście, przerwał mecenas Nowak. Proszę przeczytać list w swoim czasie. Przejdźmy teraz do testamentu. Schowałam kopertę do torebki, czując, jak moje serce przyspiesza. Co mogło być w tym liście? Jakie ostatnie słowa Marek chciał mi przekazać? Mecenas otworzył teczkę i zaczął czytać. Standardowe formuły prawne przepływały przeze mnie jak woda przez sito. Nie mogłam się skupić, dopóki nie usłyszałam swojego imienia. Mieszkanie przy Placu Trzech Krzyży oraz Galerię Sztuki Perspectives przy ulicy Piwnej zapisuję w całości mojej żonie Ewie Kowalskiej. Odetchnęłam z ulgą. Przynajmniej to. Ale wtedy mecenas kontynuował. Moją kancelarię prawną Kowalski and Partners wraz z wszystkimi aktywami pozostawiam w równych częściach mojemu wspólnikowi Tomaszowi Nowakowi oraz, tu zrobił pauzę, poprawiając okulary, mojemu synowi Michałowi Wiśniewskiemu. W pokoju zapadła cisza. Syn? Jaki syn? Agnieszka wstała gwałtownie, przewracając filiżankę z kawą. Czarna ciecz rozlała się po białym obrusie jak atrament. Wiedziałam, powiedziała cicho, patrząc na mnie. Zawsze wiedziałam. Mecenas Nowak odchrząknął. Pan Marek pozostawił również instrukcje dotyczące kontaktu z panem Michałem Wiśniewskim, który obecnie mieszka w Poznaniu, oraz, tu spojrzał na Agnieszkę, wyjaśnienie całej sytuacji, które zgodnie z wolą zmarłego mam teraz odczytać. Czułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Syn! Marek miał syna? Z kim? Kiedy? Dlaczego nigdy mi nie powiedział? A potem, jakby w odpowiedzi na moje niewypowiedziane pytania, mecenas Nowak zaczął czytać list Marka. List, który miał wywrócić moje życie do góry nogami i ujawnić sekret, który Agnieszka najwyraźniej znała od lat. Droga Ewo, droga Agnieszko, zaczął czytać mecenas Nowak. Jeśli słyszycie te słowa, znaczy to, że nie znalazłem w sobie odwagi, by powiedzieć wam prawdę za życia.
Agnieszka stała nieruchomo, jej dłonie zaciśnięte w pięści. Ja siedziałam jak sparaliżowana. Dwadzieścia trzy lata temu, na kilka miesięcy przed moim ślubem z Ewą, pojechałem do Poznania na konferencję prawniczą. Tam spotkałem Martę Wiśniewską. To, co miało być jednorazowym błędem, zmieniło się w coś więcej, gdy dwa miesiące później Marta poinformowała mnie, że jest w ciąży. Mecenas Nowak przerwał, zerkając na mnie z niepokojem. Skinęłam głową, by kontynuował, choć czułam, jak mój świat rozpada się na kawałki. Postanowiłem wziąć odpowiedzialność finansową, ale poprosiłem Martę o dyskrecję. Bałem się reakcji mojej ówczesnej narzeczonej, Agnieszki, z którą byłem wtedy w separacji. Tak, Agnieszko, to było podczas naszego rozstania, zanim związałem się z Ewą. Agnieszka zaśmiała się gorzko. Kłamstwa, same kłamstwa, mruknęła. Gdy Michał się urodził, odwiedzałem go potajemnie, wspierałem finansowo. Z czasem nasze spotkania stały się regularne. Marta nigdy nie wymagała ode mnie więcej, ale ja chciałem być obecny w życiu mojego syna. Ewo, za każdym razem, gdy mówiłem, że jadę na konferencję do Poznania, w rzeczywistości odwiedzałem Michała. Wspomnienia zalały mój umysł. Wszystkie te weekendy, które Marek spędzał na konferencjach, wszystkie te późne telefony, które odbierał w swoim gabinecie. Przez dwadzieścia lat żyłam w kłamstwie. Jest jeszcze jedna rzecz, którą muszę wyznać, kontynuował mecenas, a jego głos wydawał się dochodzić z oddali. Agnieszko, pamiętasz naszą ostatnią kłótnię przed rozstaniem? Oskarżyłaś mnie wtedy o zdradę. Miałaś rację. To była Marta. Ale to, co nastąpiło później między mną a Ewą, było prawdziwe. Ewo, pokochałem cię szczerze, choć początkowo zbliżyłem się do ciebie, by zapomnieć o moich problemach. Poczułam, jak łzy spływają mi po policzkach. Dwadzieścia lat małżeństwa, a ja wciąż byłam tylko zastępstwem, pocieszeniem. Agnieszko, głos mecenasa stał się ostrzejszy. Wiem, że nigdy mi nie wybaczyłaś, ale proszę, nie obwiniaj Ewy. Ona nie wiedziała o Michale, nie wiedziała o wielu rzeczach. Agnieszka podeszła do mnie, jej twarz wykrzywiona w grymasie, który trudno było zinterpretować. Gniew, satysfakcja, smutek?
On nigdy nie był twój, powtórzyła słowa z pogrzebu. Zawsze ukrywał przed tobą prawdę. Zawsze wracał do niej, do Marty, do swojego syna. Wstałam, czując nagły przypływ siły. A ty wiedziałaś przez cały ten czas? Dowiedziałam się pięć lat temu, odpowiedziała cicho. Przypadkiem spotkałam ich w Poznaniu, w parku. Marek, Marta i nastoletni chłopak, który wyglądał dokładnie jak on w tym wieku. I nic mi nie powiedziałaś? Mój głos drżał. Dlaczego miałam ci powiedzieć? Warknęła. Zabrałaś mi go, ukradłaś moje życie. Sięgnęłam do torebki i wyjęłam kopertę od Marka. Rozerwałam ją drżącymi palcami. Najdroższa Ewo, przeczytałam na głos. Gdy to czytasz, już mnie nie ma. Nie potrafię prosić o wybaczenie za moje kłamstwa, ale jest coś, co powinnaś wiedzieć. Test, który zrobiłem w zeszłym roku, wykazał, że jestem bezpłodny od urodzenia. Michał nie jest moim biologicznym synem. Spojrzałam na Agnieszkę, której twarz pobladła. Co to znaczy? Spytała, wyrywając mi list z ręki. To znaczy, powiedział cicho mecenas Nowak, że zgodnie z dalszą częścią testamentu pan Marek zlecił badanie D N A, które potwierdziło, że Michał jest synem jego brata, Piotra. Wszystkie oczy zwróciły się na Piotra, który siedział nieruchomo w kącie pokoju. Marta i... Zaczął Piotr, ale nie dokończył. Więc przez cały ten czas, powiedziałam, patrząc na Agnieszkę, przez dwadzieścia lat nienawidziłaś mnie za odebranie ci mężczyzny, który ukrywał przed nami wszystkimi prawdę? Mężczyzny, który udawał ojca dziecka swojego brata? Agnieszka opadła na krzesło, jej wyniosłość zastąpiona nagłym zrozumieniem. On nie był tym, za kogo go uważałyśmy, dodałam, czując, jak gniew miesza się ze smutkiem. Ani twoim, ani moim. Wstałam, zbierając swoje rzeczy. Mecenasie Nowaku, proszę przesłać wszystkie dokumenty do mojego mieszkania. Teraz muszę stąd wyjść. Gdy mijałam Agnieszkę, zatrzymałam się na moment. Przez dwadzieścia lat żyłam w cieniu twojej nienawiści i jego kłamstw. To koniec. Wyszłam z kancelarii, zostawiając za sobą Agnieszkę, Piotra i ducha Marka Kowalskiego, człowieka, którego obie kochałyśmy, ale żadna z nas tak naprawdę nie znała.
Trzy dni po odczytaniu testamentu zamknęłam się w naszym mieszkaniu przy Placu Trzech Krzyży. Wyłączyłam telefon, zasunęłam zasłony i po prostu leżałam, patrząc w sufit. Czułam się jak po wybudzeniu z dwudziestoletniej śpiączki. Wszystko było obce, nieznane, przerażające. Czwartego dnia ktoś zapukał do drzwi. Przez wizjer zobaczyłam Krystynę, księgową Marka. Wpuściłam ją niechętnie. Ewa, powiedziała, stawiając na stole torbę z zakupami. Martwiliśmy się o ciebie. My? Spytałam, nalewając sobie herbaty. Nie zaproponowałam jej, nie miałam siły na uprzejmości. Ja, Tomasz, pracownicy galerii. Usiadła naprzeciwko mnie. Ewa, jest coś, o czym powinnaś wiedzieć. Coś, czego nie było w testamencie. Spojrzałam na nią zmęczonymi oczami. Marek prowadził drugie konto bankowe, tajne, nawet przede mną. Dowiedziałam się o nim przypadkiem miesiąc przed jego śmiercią. Wyjęła z teczki wyciąg bankowy. To nie były pieniądze dla Marty czy Michała. To był fundusz dla ciebie. Na wyciągu widniała astronomiczna kwota – dwa miliony złotych. Po co mi te pieniądze? Spytałam, odsuwając kartkę. W notatkach Marka znalazłam wzmiankę, że to na wypadek, gdybyś chciała otworzyć filię galerii w Paryżu. Pamiętasz, zawsze o tym marzyłaś. Paryż. Nasze podróże poślubne. Spacery wzdłuż Sekwany, zwiedzanie małych galerii na Montmartre. Marzenie, które odłożyłam na później, bo Marek zawsze był zbyt zajęty, zbyt związany z Warszawą, a teraz wiedziałam dlaczego. Jest jeszcze coś. Krystyna zawahała się. Agnieszka dzwoniła do kancelarii. Chce się z tobą spotkać. Parsknęłam śmiechem. Po co? Żeby się nacieszyć moim upokorzeniem? Nie wiem, ale wydawała się inna, złamana. Następnego dnia pojechałam do Łazienek Królewskich. Umówiłyśmy się przy pałacu na wyspie. Agnieszka już czekała, karmiąc łabędzie. Wyglądała starzej, zmęczonej, jakby wydarzenia ostatnich dni pozbawiły ją całej wyniosłości. Dziękuję, że przyszłaś, powiedziała, gdy usiadłam obok niej. Milczałyśmy przez chwilę, obserwując łabędzie. Rozwiodłam się, oznajmiła nagle. Dwa lata temu. Nie chciałam, żebyś wiedziała. Spojrzałam na nią zaskoczona. Dlaczego? Bo udawanie, że moje życie jest idealne, było jedyną rzeczą, która pozwalała mi przetrwać. Jej głos załamał się. Bogdan mnie zdradzał przez lata. Z sekretarką, z sąsiadką, z moją przyjaciółką. Dokładnie tak, jak Marek zdradził mnie z Martą.
Nie wiedziałam, powiedziałam cicho. Nikt nie wiedział. Trzymałam fasadę. Perły, eleganckie przyjęcia, wakacje na Majorce. Zaśmiała się gorzko. A w środku umierałam z samotności. Poczułam ukłucie współczucia. Mimo wszystko, mimo dwudziestu lat nienawiści, była moją siostrą. Dlaczego nigdy nie powiedziałaś mi o Marku i Michale? Spytałam. Agnieszka westchnęła. Na początku chciałam cię zranić, tak jak ty zraniłaś mnie, odbierając mi Marka. Potem, potem zobaczyłam, jak na niego patrzysz, jak bardzo go kochasz. I pomyślałam, niech ta miłość się rozpadnie sama, jak moja. Ale teraz wiemy, że Michał nie był nawet jego synem, powiedziałam. Tak, pokiwała głową. Kolejne kłamstwo w życiu pełnym kłamstw. Spojrzała na mnie. Rozmawiałam z Piotrem. Opowiedział mi wszystko. On i Marta, oni naprawdę się kochali. Ale Marta bała się reakcji rodziny. Rozwodka z dzieckiem spotykająca się z młodszym mężczyzną. Więc gdy Marek zaoferował, że uzna dziecko za swoje, przyjęła to, dokończyłam. Tak, a Marek... Agnieszka zawahała się. Marek użył tego jako wymówki, by odwiedzać Poznań, by uciekać od swojego życia. Od ciebie, ode mnie, od odpowiedzialności. Łzy napłynęły mi do oczu. Przez dwadzieścia lat żyłam z człowiekiem, którego nie znałam. Agnieszka wyciągnęła rękę i po raz pierwszy od lat dotknęła mojego ramienia. Ja też. Przez dwadzieścia lat żyłam myślą o człowieku, który nigdy nie istniał. Siedzieliśmy w milczeniu, patrząc na wodę. Co teraz zrobisz? Spytała w końcu. Nie wiem, odpowiedziałam szczerze. Może otworzę filię galerii w Paryżu. Marek zostawił mi pieniądze na to. Paryż, uśmiechnęła się lekko. Zawsze o tym marzyłaś. A ty? Spytałam. Wracasz do Brukseli? Nie, pokręciła głową. Złożyłam wymówienie w ambasadzie. Wracam do Polski. Może do Krakowa. Zacząć od nowa. Tydzień później odebrałam telefon od mecenasa Nowaka. Michał Wiśniewski chciał się ze mną spotkać. Zgodziłam się, choć nie wiedziałam, czego się spodziewać. Spotkaliśmy się w kawiarni w Łazienkach. Był wysoki, ciemnowłosy, rzeczywiście podobny do Marka. Ale teraz, gdy wiedziałam prawdę, dostrzegałam też rysy Piotra. Pani Ewa podał mi rękę. Dziękuję, że się pani zgodziła. Możemy przejść na ty, zaproponowałam się. W końcu jesteś... Byłeś, zająknęłam się. Pasierbem pani męża? Dokończył z lekkim uśmiechem.
Tak, to skomplikowane. Opowiedział mi swoją historię, jak Marek odwiedzał go regularnie, jak uczył go grać w szachy, jak zabierał na mecze Lecha Poznań, jak rozmawiał z nim o prawie, zachęcając do pójścia w jego ślady. Czy wiedziałeś, zaczęłam, że nie jest moim biologicznym ojcem? Tak, od zawsze. Mama nigdy tego nie ukrywała, ale Marek był, był obecny, starał się. Michał spojrzał na mnie poważnie. Przepraszam, że pani nie wiedziała. O mnie, o wszystkim. To nie twoja wina, odpowiedziałam szczerze. Wiem, że zgodnie z testamentem połowa kancelarii należy teraz do mnie, powiedział. Ale ja nie chcę być prawnikiem. Studiuję historię sztuki. Zawsze mnie to fascynowało. Spojrzałam na niego zaskoczona. Historię sztuki? Tak, pokiwał głową. Marek czasem opowiadał mi o pani galerii, o wystawach, które pani organizuje. To brzmiało pasjonująco. Poczułam, jak coś we mnie pęka. Ostatnia zapora, ostatni mur, który zbudowałam wokół swojego serca. Michał, powiedziałam powoli, planuję otworzyć filię galerii w Paryżu. Potrzebuję kogoś, kto zna się na sztuce i mógłby mi pomóc. Jego oczy rozszerzyły się. Naprawdę? Naprawdę, uśmiechnęłam się, pierwszy raz od tygodni czując coś na kształt nadziei. Może moglibyśmy porozmawiać o tym przy kolacji, razem z twoją mamą i Piotrem? Trzy miesiące później stałam na balkonie mojego nowego mieszkania z widokiem na wieżę Eiffla. Na stole leżał list od Agnieszki, która kupiła dom w Kazimierzu Dolnym i zaczęła malować. Obok telefon, wiadomość od Michała, który znalazł dla galerii nowego artystę, młodego rzeźbiarza z Montmartre. A w dłoni trzymałam stary, rodzinny pierścień z szafirem, ten, który Agnieszka przysłała mi na ślub. Przez dwadzieścia lat leżał w szkatułce, zapomniany. Jutro wysyłałam go do Krakowa, dla córki Agnieszki, która właśnie skończyła osiemnaście lat, z kartką, żebyś pamiętała, że rodzina to więcej niż krew, to wybór, który podejmujemy każdego dnia. Minął rok od pogrzebu Marka, rok od słów, które moja siostra wyszeptała mi do ucha, rok od testamentu, który zmienił wszystko. Dziś moja galeria w Paryżu świętuje pierwszą rocznicę działalności. Michał prowadzi ją z pasją, której nie spodziewałabym się po kimkolwiek. Ja dzielę czas między Warszawę i Paryż, między przeszłość i przyszłość.
Agnieszka przyjechała na otwarcie nowej wystawy. Stałyśmy razem przed obrazem przedstawiającym dwie kobiety na moście. Jedna patrzy w dół, na wzburzone wody, druga w górę, na rozjaśniające się niebo. Wybrałaś? Spytała, a ja wiedziałam, że nie chodzi o obraz. Tak, odpowiedziałam, wybrałam życie bez cienia kłamstw, bez ciężaru urazy, wybrałam wolność. Jeśli kiedykolwiek staniesz przed wyborem między goryczą a przebaczeniem, między przeszłością a przyszłością, pamiętaj, prawdziwe wyzwolenie przychodzi nie wtedy, gdy inni przyznają ci rację, ale gdy ty sama pozwolisz sobie ruszyć dalej. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii. Jeśli podobała ci się ta opowieść, zostaw komentarz poniżej i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych prawdziwych historii, które pokazują, że nawet z największego bólu może narodzić się nowe życie.